Witają Państwa Dariusz Szpakowski, który razem ze mną będzie komentował dzisiejszy mecz.
I Jacek Laskowski.
Gwizdek sędziego i rozpoczynamy. Cza. Dostrzegł ten faul po wślizgu arbiter, będzie rzut wolny. Götze. Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. Strata i przy piłce rywale. Sędzia odgwizdał faul i pytanie, co zrobi dalej? Mamy czerwoną kartkę, no i dla tego gracza ten mecz kończy się przedwcześnie.
Ale miejmy nadzieję, że ta kartka ostudzi trochę temperament piłkarzy.
Balotelli. Dobre dogranie. Dobrze to przechwycił. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Aj, teraz strata. Mamy spalonego. I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego.
Kucher! Ależ pech! Tylko poprzeczka! Piłka nadal w grze. Ależ to było groźne, ale obrońca na posterunku. Jest gwizdek sędziego i zobaczymy. Kucher. Już blisko pola karnego. Dostrzegł partnera. Dobra okazja. Piękny gol. Ależ się popisał, jakaż pewność siebie. Co za opanowanie.
Jeśli można mówić o umieszczeniu piłki w siatce, to ta sytuacja najlepiej pasuje do tego określenia.
jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna. Kozak. Strata w środkowej strefie boiska. Balotelli. A teraz Carlos Alberto. Przejmują piłkę na skrzydle. Groźnie, ale zdążyli na czas. Kucher. Wszystko na jeden kontakt. Ależ niecodzienna sytuacja, piłka odbita od bramkarza, wpada do siatki. Spójrzmy, spokojne, przepiękne uderzenie.
Tego się właśnie po nim spodziewaliśmy.
No, dwa do zera. Ofensywna gra popłaca. Kozak. Balotelli. No, będzie gol? Kucher! Niestety piłka odbija się od bramkarza i wpada do siatki. Ależ finezja i czyste kopnięcie piłki.
Nie na darmo cieszy się sławą prawdziwego wirtuoza.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska.
A teraz Carlos Alberto. O, stracili na skrzydle, co teraz? No i mamy stratę piłki. A teraz Carlos Alberto. Jodłowiec. Torres. No, brawo dla bramkarza, nie wypuścił piłki z rąk. Był faul, będzie rzut wolny, jak go wykorzystają. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Niecelny strzał. I głową skierował piłkę do partnera. Ładne wejście, przejęcie piłki. Kozak. Lobont. Jest szansa, ależ wspaniale. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Dobrze i przejął. Koniec pierwszej połowy, w której bramki strzelał tylko jeden zespół.
Pierwsza połowa meczu była bardzo jednostronnym widowiskiem.
Ale jeszcze nie przesądzajmy o wyniku. Jak wiemy, piękno futbolu polega na tym, że jest nieprzewidywalny.
No, strzela! Świetnie zblokował. Dobrze, do przodu. Lobont. No i zobaczymy, jak rozegrają ten stały fragment gry. Rzut rożny. Balotelli. No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Z tego uderza! Świetnie, brawa dla bramkarza. Będą mieli szansę, będą wykonywali rzut rożny. Nie wierzę, obronił!
Tak, to jest naprawdę niesamowite.
No i znowu są przy piłce, ważne przejęcie. Jest przejęcie i mają szansę. Götze. Świetne podanie, czy to wykorzystają? Daleko wybijają. Strzela! Nie wiem, czy ten gol ma jakieś znaczenie, bo i tak wysoko przegrywają.
Wbrew wszelkim oczekiwaniom, drużynie w osłabionym składzie udało się zdobyć bramkę.
To dowód, że dopóki jest wola walki, jest też szansa na zwycięstwo.
trzy do jednego to nie jest wynik, przy którym wszystko jest już przesądzone. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Kozak. Dobrze próbował, ale stracił. Kozak. Strata w środkowej strefie boiska. Przechwycili przeciwnicy. Götze. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Nie dał szans, odebrał piłkę rywalowi na skrzydle. Wymiana podań między dwójką graczy. Kozak. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Götze. No, błąd, strata. A teraz Carlos Alberto. Kozak. Ładnie główkuje. Świetne przejęcie i po szansie na zdobycie gola. Balotelli. Ładne dośrodkowanie. Szaleńczo atakuje obrońca. Kozak! Udało im się mocno przycisnąć przeciwników, którzy, przypomnę, grają w osłabieniu. No i mamy w rezultacie piękną bramkę.
Tak, dobrze wykorzystali swoją przewagę liczebną.
Spójrzmy, spokojne, przepiękne uderzenie.
Tego się właśnie po nim spodziewaliśmy.
W tej chwili jest cztery do jednego i wydaje się, że niewiele się tutaj może zmienić. Uderzenie, nieudana próba zmniejszenia przewagi rywala.
Przejęcie w obronie i koniec ataku. Balotelli. Jak na to wejście obrońcy zareaguje sędzia? Sędzia pokazuje żółtą kartkę. Przypomnijmy, że zespół gra już w osłabieniu. Trzeba przyznać, że trochę mu się upiekło.
Jeśli nadal będą grali tak ostro, to sędzia wyrzuci kolejnych zawodników z boiska.
Dobrze piąstkuje, daleko, do przodu. No i czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Dobrze, do przodu. No, dobrze teraz zagrał głową i nadal są w posiadaniu piłki. Kolejny raz udanie interweniuje. Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo, poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. No, ciekaw jestem, co teraz zrobi sędzia. Kuczer. Będzie strzelał! Trafił w słupek! Balotelli! Troszkę się pospieszył z tym wyjściem, szkoda. Była świetna sytuacja do zdobycia gola, ale jest spalony. Suarez. Mecz właśnie się zakończył. Tym spotkaniem udowodnili, że nie zamierzają jeszcze składać broni.
Całe szczęście, że nie pogodzili się ze spadkiem i wciąż pozostają w grze.